Witam ponownie. Niedawno podglądając poczynania pana Karola Fjałkowskiego, po niedawnej właśnie jego takiej reaktywacji, e, otworzyłem z ciekawości właśnie jego Patronite'a i oprócz tego, co mnie tam oczywiście interesowało, to zobaczyłem, że jego takim najważniejszym filmem, z którego być może pan Karol Fjałkowski się tak w sposób szczególny szczyci, jest debata Chrześcijanin versus nihilista, czyli Bóg Biblii, dobry czy zły. Na ten film odpowiedziałem już tak dawno temu w takim trzyczęściowym swoim artykule, który zamieściłem na apologetyka info i linki oczywiście zostawię Państwa, Państwu w opisie. Ale też uświadomiłem sobie, że warto również nakręcić film, który będzie właśnie uzupełnieniem tych artykułów, no bo przecież od tamtego czasu zaświtały mi w głowie nowe argumenty. Pojawiło się jeszcze właśnie takich kilka nowych książek i co najważniejsze, jednak smutną prawdą jest to, że artykuły nie znajdują tyle odbiorców, co materiały wideo na YouTubie. Dlatego też postanowiłem również nakręcić i film. Oczywiście chciałbym tutaj się odnieść wyłącznie do mowy otwierającej pana Fjałkowskiego, bo to według mnie jest takie najbardziej kluczowe w tym właśnie całym jego wystąpieniu. To właśnie tam jest najwięcej podniesionych zarzutów wobec Boga Biblii. I tutaj niestety z takim wielkim rozgoryczeniem tego słuchałem, bo właśnie pan Fjałkowski strzelał biblijnymi wersecikami po prostu jak z maszynowca, oczekując, że ktoś będzie z nim debatował właśnie na ten temat. Otóż nie da się tak, bo cytacik wyrwany z kontekstu można oczywiście bardzo łatwo zacytować i zajmuje to tyle, co wypowiedzenie jednego krótkiego zdania. Ale odpowiedzieć na to, no to trzeba przybliżyć kontekst, omówić pewne kwestie natury właśnie takiej logicznej, teologicznej, metaetycznej i tak dalej. Więc naturalnie ta odpowiedź z tego powodu musi być niewspółmiernie dłuższa od czasu jego wystąpienia. Więc tym samym zmuszony jestem podzielić tę polemikę na części. Kolejna rzecz to chciałbym właśnie zachęcić do tego, aby e, tego typu wystąpień, do tego typu właśnie wystąpień odnosić się z pewnym dystansem, ponieważ łatwo można dać się złapać w pułapkę pewnej, być może nawet nieświadomej manipulacji, która polega na tym, że jeśli weźmiemy nawet największego dobroczyńcę na ziemi, którego życie było wypełnione najpiękniejszymi czynami i wynajdziemy z całego właśnie takiego jego długiego życia e, kilka przejawów jakiejś jego złości i tylko to zacytujemy, to przed naszymi oczami zarysuje się postać jakiegoś furiata, chyba jakiegoś żądnego krwi, który nic innego sobą nie reprezentuje, jak tylko jakieś kryminalistyczne i psychopatyczne zapędy, który nie potrafi pohamować swoich złości, instynktów, emocji i tak dalej.
Oczywiście zgadzam się z tym, że nie można nawet na podstawie miażdżącej przewagi tych dobrych i szlachetnych czynów zignorować tę znacznie mniejszą część świadectw tak zwanych właśnie problematycznych, które, jak będę zaraz starał się wykazać, to są może nie tyle problematyczne, co jedynie właśnie takie postrzegane przez sceptyków jako problematyczne. Bo jak najbardziej trzeba się właśnie z nimi zmierzyć, zważywszy na to, że chrześcijaństwo postrzega Boga właśnie jako taki doskonały absolut. I właśnie dlatego zdecydowałem się nakręcić tę polemikę. Zanim przejdę do meritum, to chciałbym właśnie poczynić takich szereg założeń i zdefiniować pewne kwestie, ustalić tak naprawdę, co jest dobro, a co zło. I to oczywiście pan Fjałkowski poczynił. Jednak moim zdaniem niezbyt słusznie i raczej było to podciągnięte po, pod swoje takie odgórne założenia. Problem dobra, zła, mniejszego zła, jak również analogicznie mniejszego dobra, systemu wartości, wolnej woli poruszyłem w pierwszej części tej swojej pisanej polemiki, ale tutaj w takim dużym skrócie. Otóż o co tutaj chodzi? Zacznijmy od problemu tak zwanego, tak zwanej wartości, czyli hierarchii wartości, co należy rozumieć jako dobro i szczęście, a co jako zło i nieszczęście. Oczywiście bardzo tutaj szanuję wartości pana Fjałkowskiego, jednak chciałbym zwrócić uwagę, że one nie są uniwersalne, jedynie słuszne, a więc zarówno Bóg chrześcijański, jak i sami chrześcijanie no nie muszą ich podzielać. Rozumiem, że dla pana Fjałkowskiego ma ogromne znaczenie życie w dobrobycie, szczęśliwości, bez jakichkolwiek trosk życiowych na ziemi, w świecie, w którym nie ma zła, niesprawiedliwi od razu można powiedzieć, że ponoszą karę, a sprawiedliwi otrzymują nagrodę. Choć przyznam się szczerze, że oczywiście takie wartości są jak najbardziej słuszne również z punktu widzenia chrześcijaństwa. Z tą jednak małą różnicą, że dotyczą one nie tyle życia doczesnego, ale życia wiecznego. Jezus nie zapowiedział nam nigdzie raju na ziemi, raju w doczesności, a wręcz przeciwnie, zapowiedział, że największą wartością, mającą właśnie takie największe przełożenie na chwałę życia wiecznego, ma branie na siebie swojego krzyża. Tym samym jasno daje nam do zrozumienia, że nagroda życia wiecznego będzie zróżnicowana, wbrew temu, co niektórzy odczytują z przypowieści o najemnikach w winnicy. Przykładem takich przypowieści są na przykład te o talentach. Jak jeden zyskał cztery, inny jedenaście, a trzeci stracił wszystko, bo jeden włożył więcej pracy, więcej zaryzykował, więcej wysiłku, drugi też sporo, choć trochę mniej. A temu trzeciemu nie chciało się nawet palcem kiwnąć, aby ubogacić się z punktu widzenia właśnie życia wiecznego.
W innym miejscu mowa jest o tym, że w królestwie będą wielcy, którzy nauczają Ewangelii, i najmniejsi, którzy ją przekręcają. W jeszcze innym miejscu Ewangelii został ukazany biedak o imieniu Łazarz, który był w najbardziej zaszczytnym miejscu, czyli łonie Abrahama. Właśnie Żydzi to pojęcie rozumieli jako coś najbardziej zaszczytnego. A w rozmowie z tak zwanymi synami gromu, czyli Janem i Jakubem, ukazuje, że wielkość w niebie zależy od tego, ile będą w stanie wypić właśnie z kielicha goryczy. I nie sposób wymienić wszystkich ustępów biblijnych ukazujących nam takie właśnie przełożenie. Mógłbym wymieniać, wymieniać właśnie dalej, czyli na przykład osiem błogosławieństw i tak dalej. W tym kontekście to przypowieść o robotnikach winnicy można rozumieć na kilka sposobów, które nie przeczą temu ogólnemu przesłaniu Ewangelii. Jedno z nich może wskazywać na to, że ten czas, który jest brany pod uwagę, rozpoczyna się od chwili nawrócenia, a jeszcze inna interpretacja mogłaby wskazywać na aspekt włączenia pogan do społeczności Bożej i tym samym ukazanie właśnie takiej zawiści Żydów i chęci stawiania się ponad nimi w drodze do zbawienia, tylko właśnie z tego powodu, że oni służą bogów od najdawniejszych wieków. Tak więc widzimy, że nawet wśród zbawionych wielkość chwały i szczęścia może być zróżnicowana w zależności od naszego męstwa, jakim wykazywaliśmy się na ziemi. Tym samym chciałbym tutaj podkreślić, że chrześcijańską główną wartością nie jest budowanie szczęśliwości w życiu doczesnym, ponieważ to nie są rzeczy ostateczne, a jedynie postrzegane jako pewna doczesna rzeczywistość naszej próby przed wejściem w rzeczywistość wieczną. I ta doczesna rzeczywistość, choć dla wielu z nas może biec zbyt szybko, a dla innych może się dłużyć, jest w rzeczywistości nieskończenie małym ułamkiem wieczności, która będzie rzeczywistością ostateczną. Tak więc chciałem tutaj mocno podkreślić, że wartość dobrobytu i szczęśliwości właśnie takiej doczesnej naturalnie ma prawo być ogromną wartością dla pana Fiałkowskiego, ale dla nas, chrześcijan, którzy, którzy właśnie prawdziwie uznają Biblię za natchnione Słowo Boga, już nie musi mieć tej samej wartości, a zaryzykowałbym właśnie stwierdzenie, że nie jest ona zbyt bardzo wskazana. I tak właśnie chrześcijaństwo postrzega sprawiedliwość Bożą. Im więcej człowiek jest w stanie poświęcić na ziemi, tym większej chwały może się spodziewać po śmierci.
Pamiętajcie o tym, że kto skąpo sieje, ten też będzie zbierał skąpe plony, a kto hojnie sieje, ten zbierze bogate plony. Tak czytamy właśnie w drugim liście do Koryntian. Drugą ważną kwestią jest kwestia, czym jest zło, a dokładnie rzecz biorąc, to chciałbym poruszyć problem tak zwanego mniejszego zła. Zło, jak wiadomo, jest zawsze złem i nie stanowi dylematów moralnych w sytuacji, gdy stajemy przed wyborem pomiędzy dobrem i złem. Wówczas naturalnym zachowaniem jest wybór dobra i odrzucenie zła. Problem zaczyna się niestety wtedy, kiedy stajemy przed wyborem pomiędzy złem a złem i wśród zestawu z naszego wyboru nie ma nic dobrego. Weźmy taki przykład. Tutaj tak chciałem przy okazji nawiązać do tradycjonalistów, a w szczególności kanału księdza Szymona Bańki z Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego, z którym polemizuję na innym swoim kanale i link oczywiście zostawię w opisie, a mianowicie do poruszonego tam problemu, czy świadome kłamstwo jest grzechem. Właśnie tacy tradycjonaliści jak ksiądz Bańka uważają, że jest to grzech, chyba że zachodzą tego typu okoliczności, jak na przykład prima aprilis, albo jeśli wiadomo, że odbiorca nie zakłada w racjonalny sposób prawdziwej odpowiedzi, na przykład pytaniu nazisty, czy przetrzymujesz w domu Żydów. Otóż nie, jest to błąd. Kłamstwo jest złem, ale w sytuacji, gdy jest ono złem najmniejszym, to wówczas jest dobrem. I ten przykład można zmodyfikować do innej wersji. Wyobraźmy sobie, że podchodzi do, do Kowalskiego gestapowiec i pyta się go, czy wiesz, gdzie są ukrywani Żydzi? I w tej sytuacji Kowalski widzi tylko cztery opcje wyboru. Pierwsze to nic nie powie. Drugie, udzieli odpowiedzi wiem, ale nie powiem. Trzecie, udzieli odpowiedzi wiem i wskaże, gdzie są Żydzi. Czwarte, okłamie go na przykład takimi oto słowami. Nie wiem, gdybym wiedział, to z pewnością bym powiedział, bo, bo sam przecież ich nie lubią. I zauważmy, że Kowalski nie widzi tutaj żadnej piątej możliwości. Więc rozpatrzmy te powyższe przypadki. Dwie pierwsze opcje, czyli brak odpowiedzi albo wiem, ale nie powiem, spowoduje, że gestapowiec go zabije i w ten sposób owdowi swoją żonę, osieraci swoje dzieci, pozbawi ich utrzymania, albo może na przykład zacznie ich torturować, albo może, żeby wymusić właśnie tę odpowiedź, zacznie zabijać właśnie ich, jego dzieci, jego żonę, zacznie się znęcać nad kimś.
Odpowiedź trzecia. Wówczas nie skłamie. Oczywiście odpowiedź trzecia to jest wiem i oczywiście wskażę, gdzie są Żydzi. Wtedy oczywiście nie skłamie, ale w ten sposób nawet nie zabije Żydów, ale wręcz ich zamorduje. Dopiero odpowiedź czwarta, czyli skłamie, czyli zrobi coś, co jest uznane za grzech, ale w tej sytuacji zło będzie najmniejsze. Więc kłamstwo jest złem, ale zaniechanie kłamstwa w tym przypadku o wiele większym złem. Więc widzimy, że mamy do wyboru albo kłamiemy i popełniamy grzech kłamstwa, albo nie kłamiemy i popełniamy grzech zabójstwa. Z tego przykładu widać, że najmniejsze zło ze wszystkich wyborów nie jest już złem, lecz dobrym. I właśnie w ten sposób powinno być rozpatrywane kłamstwo w kategoriach mniejszego zła. Dlatego też zarzucając Bogu jakieś zło, warto czasem zadać sobie pytanie, czy zaniechanie tego zła nie skutkowałoby zajściem innego zła o większych rozmiarach. Dlaczego to jest tutaj takie ważne? Otóż jeśli obwiniamy Boga o spowodowanie jakiegoś zła, na przykład stworzenie piekła, to warto się zastanowić, czy przypadkiem zaniechanie tego stworzenia nie skutkowałoby jeszcze większym złem. Podobnie może być z karalnością w przestrzeni cywilnej. Karalność, pozbawienie wolności, stosowanie dotkliwych jakichś takich rygorów w więzieniach jest złem, ale brak tej karalności i łagodzenie rygorów mogłoby okazać się jeszcze większym złem. Więc jedno jest zło i drugie jest zło, co pokazuje, że czasami musimy stanąć przed wyborem mniejszego zła. Do tego oczywiście później też wrócimy. Dalej Fiałkowski twierdzi, że oprócz jednego kryterium moralności, którym są właśnie przykazania, jest jeszcze drugie kryterium oceny moralności, czyli naturalnej zdolności serca każdego z nas do odróżniania dobra i zła.
I również na potrzeby debaty rozumiem i definiuję niniejszym zło według Biblii. Po pierwsze odwołuję się do naturalnej zdolności serca każdego z Państwa do rozróżniania dobra od zła, bo Biblia tę zdolność uznaje. List do Rzymian, rozdział drugi. Poganie, którzy prawa nie mają, idąc za naturą, czynią to, co prawo nakazuje. Wykazują oni, że treść prawa wypisana jest w ich sercach, gdy ich sumienie staje jako świadek.
No, ale niestety już z tym mamy pewien problem, ponieważ oskarżając kogoś o zło albo przypisując dobro, kierujemy się jedynie subiektywnym odczuciem według naszego własnego osądu, podczas gdy Biblia formułując tę zasadę raczej mogła wskazywać na nieco inny cel, abyśmy w sytuacji, w której nie da się rozstrzygnąć za pomocą jasnych przepisów, zakazów i nakazów, lub w sytuacji usprawiedliwionej niewiedzy, kierowali się swoim własnym wyczuciem na zasadzie prawa naturalnego, które może można właśnie streścić w takich zdaniach jak nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, albo w takiej wersji aktywnej, przytoczonej właśnie przez Jezusa, cokolwiek chcecie, aby ludzie wam czynili, to i wy im czyńcie.
I tutaj Biblia naucza, że w takiej sytuacji człowiek nie zaciąga winy. I to jest właśnie też w liście do Rzymian. Podobne zasady ogólne formułują niemalże wszystkie kodeksy prawne. Natomiast mam poważne wątpliwości, czy akurat ta zasada nadaje się do oceniania moralności Boga. A niestety odnoszę nieodparte wrażenie, że w tej całej debacie właśnie na swoim subiektywnym odczuciu, swojej prywatnej jakiejś takiej interpretacji Biblii opiera się głównie pan Karol Fjałkowski. Bo niewątpliwie problem z tą zasadą może być taki, że panu właśnie Fiałkowskiemu e, pewien fakt może wydawać się jako dowód na to, że Bóg jest zły, a dla mnie na przykład wniosek może być wprost przeciwny. I niedługo oczywiście podam takie przykłady. Dalej tutaj Fiałkowski ciągnie. E, należy pamiętać o dwóch innych cechach Boga: wszechwiedza i wszechmoc. Owszem, słuszne założenia, może za wyjątkiem tego właśnie takiego subiektywnego kryterium o wrodzonym wyczuciu dobra. I ja oczywiście jestem jak najbardziej gotowy na to przystać, ale również chciałbym narzucić pewne inne założenia, które również wynikają wprost z Biblii i z nauki uznawanej przez większość chrześcijan. Skoro przyjmujemy założenia, że Biblia jest natchniona i bezbłędna, to również chciałbym zwrócić uwagę na kilka innych aspektów. Oto właśnie one. Pierwsze to takie, że istnieje życie po śmierci, które będzie nieskończone, które w stosunku do życia ziemskiego jest nieskończenie dłuższe. Drugie. Dusza ludzka jest nieśmiertelna, co również może być opatrzone pewną gwiazdką. Do tego dojdziemy. Nie bójcie się właśnie tych, którzy zabijają ciało i dalej nic nie mogą zrobić. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Po trzecie, logiczną konsekwencją tych dwóch poprzednich założeń jest to, że Bóg nikogo nie zabija. Śmierć cielesna nie jest żadnym zabójstwem, a jedynie zmianą formy egzystencji z doczesnej i cielesnej na tę wieczną i ostateczną. Czwarte. Oczekiwałbym założenia, że nasza wiedza na temat Boga, życia wiecznego, potępienia wiecznego nie musi być pełna, ale słusznym jest przyjęcie, że może być bardzo ograniczona, a wręcz moim zdaniem dana jest jedynie w takim zakresie, w którym umożliwia osiągnięcie człowiekowi świętości i zbawienia. I ta wiedza może być faktycznie ograniczona w wielu kwestiach. Jak będzie wyglądało wieczne potępienie, jak będzie wyglądało niebo, jakie były dokładnie motywy Boga w takim lub innym jego działaniu, dlaczego Bóg przypisuje wielkie znaczenie krzyżowi i cierpieniu i tak dalej. I tutaj na poparcie tego można podać takie fragmenty z Biblii jak: ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, co przygotował Pan tym, którzy go miłują. Któż zdoła pojąć myśli Pana, albo któż e, być jego doradcą? Jak niebiosa górują nad ziemią, tak myśli moje nad myślami waszymi.
Piąte. Biblia i Bóg wskazuje przede wszystkim na cel ostateczny, czyli życie wieczne po śmierci cielesnej. A co za tym idzie, celem Boga nie jest stworzenie warunków szczęśliwości na ziemi, ale szczęśliwości po śmierci, ponieważ to życie jest jedynie przejściowym, skończonym i relatywnie krótkim etapem naszej egzystencji. I tutaj taki właśnie fragment. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą, a złodzieje się włamują. Gromadźcie sobie raczej skarby w niebie. I oraz coś takiego, że nasza ojczyzna jest w niebie. Dalej Fjałkowski ciągnie.
Wszechmogący Bóg czyni to, co chce i spełnia swoją wolę i jednocześnie na świecie istnieje zło, to w sposób logicznie konieczny Bóg chce zła i istnienie zła jest zgodne z Jego wolą. To oznacza, że Bóg jest odpowiedzialny za każde zło, każdą krzywdę, każdą, każdą niesprawiedliwość, która jest na świecie. I proszę Państwa, Bóg Biblii przyjmuje pełną odpowiedzialność w tym zakresie. Pamiętając zatem, że Bóg mógłby, mógłby wszystko zamierzyć i mógłby wszystko zupełnie inaczej zaplanować i wykonać, zobaczmy, co jest zgodne z zamysłem Boga i czego dokonuje Bóg zgodnie ze swoją wolą na przestrzeni całej Biblii.
No, myślę, że wszyscy bardzo dobrze kojarzymy paradoks ciężkiego kamienia. Czy wszechmocny Bóg potrafi stworzyć kamień, którego sam nie potrafiłby podnieść? Oczywiście postulowanie braku wszechmocy za pomocą takiego paradoksu jest błędem logicznym, bo tak samo jak nie da się sprawić, że ktoś będzie żonatym kawalerem. Jedno przecież jest zaprzeczeniem drugiego i nie można sprawić, że dwa sprzeczne stany będą równocześnie prawdą. Wyobraźmy sobie, że ktoś chciałby być żonatym kawalerem. Jeśli uczynimy go żonatym, to będzie miał pretensje, że nie jest kawalerem. Jeśli sprawimy, że się nie ożeni, to wówczas będzie kawalerem, ale wtedy będzie miał pretensje, że nie jest żonaty. Nie da się sprawić, że coś równocześnie będzie istniało i nie będzie istniało. Albo będzie, albo nie będzie. Termin wszechmoc może być pewnym uproszczeniem polegającym na założeniu, że Bóg może wszystko, co nie jest właśnie logicznie sprzeczne. Jednakże ten paradoks jest genialny i stanowi doskonałą broń apologetyczną. Dla przykładu, w dyskusji ze świadkami Jehowy, którzy nie uznają nieśmiertelności duszy, to czasem oni potrafią zarzucać, że my odbieramy Bogu atrybut wszechmocy, twierdząc, że nawet On nie ma mocy zabić ostatecznie duszy. I właśnie ten motyw łatwo wykorzystać do odparcia tego zarzutu, bo wystarczy zarzucić im, że to właśnie oni pozbawiają Boga wszechmocy, gdyż uważają, że nie potrafi on stworzyć tak nieśmiertelnej duszy, której sam nawet nie byłby w stanie zabić.
Oczywiście nie wiem, jak to jest z tą nieśmiertelnością duszy, czy faktycznie jest bezwzględnie nieśmiertelna, czy może jedynie Bóg ma moc ją unicestwić, albo może jedyną osobą mającą moc to uczynić jest sama dusza działająca w pełnej świadomości i wolności. Tego nie wiem. W każdym razie, dlaczego jest tutaj to takie ważne? Ano dlatego, że właśnie obecność zła, którego według Fiałkowskiego chce Bóg, może być nieodłączną naturą wolnej woli. Może właśnie w tym jest problem, że jak nie da się stworzyć takiego kamienia, to tak samo nie da się stworzyć prawdziwie wolnej woli bez istnienia zła. Idąc dalej, można zauważyć, że nie da się stworzyć sprawiedliwości bez wypróbowania tej wolnej woli. Czy dana osoba swojej wolności wybierze dobro czy zło? Więc owszem, Bóg chce zła, ale jedynie na tej zasadzie, że mając do wyboru wolną wolę z naturą zła, albo samo dobro, ale za to bez prawdziwie wolnej woli, to wybrał to pierwsze, bo nie da się sprawić, że dwa sprzeczne stany będą równocześnie prawdziwe. Oczywiście można mieć różne pomysły na pogodzenie tych dwóch kwestii, jednakże w tej sytuacji oczekiwałbym rozpatrzenia całego łańcucha zależności, jak na przykład problem wspomnianej sprawiedliwości i ewentualnych innych łańcuchów, aby wykazać, że z całą pewnością istnieje lepsze rozwiązanie, nie pozbawione z kolei innych wad. Tak więc z tej wypowiedzi pana Fiałkowskiego dowiadujemy się, że jest e, oczywiście jakieś rozwiązanie lepsze niż to, co sprawił Bóg. A więc tym samym już wiemy, że te wymysły Boga są złe, a pan Fiałkowski uważa, że istnieje rozwiązanie lepsze. I to, że ono istnieje, to już wiemy. To natomiast czego nie wiemy, to cóż to jest za rozwiązanie? Która alternatywa miałaby być lepsza i dlaczego? I tego niestety nie wiemy, więc pozostaje mi zachęcić pana Fiałkowskiego i innych sceptyków do przedstawienia właśnie takiego rozwiązania lepszego, co udowodni, że ta rzeczywistość, którą stworzył Bóg, nie jest godna Stwórcy, któremu przypisuje się atrybuty wszechwiedzy i wszechmocy. Oczywiście w dokumentowaniu, dowodzeniu tej lepszości proszę przede wszystkim nie zapomnieć o takim jednym małym drobiazgu, jakim jest oczywiście wolna wola. No bo oczywiście jestem skłonny przyznać rację, że naturalnie można stworzyć świat bez zła, gdy usunie się z niego czynnik wolnej woli. Natomiast podobnie jak nie da się stworzyć kamienia, którego nie dałoby się udźwignąć, to miałbym poważne wątpliwości, czy można stworzyć świat równocześnie bez zła i z elementem wolnej woli. I to wszystko w tym odcinku. W kolejnych częściach wejdziemy trochę głębiej w szczegóły i weźmiemy pod lupę przytoczone przez pana Fiałkowskiego cytaty z Pisma Świętego, choć przypuszczam, że nie będą jakoś znacząco odbiegały od tego, co znajduje się właśnie w tej drugiej, trzeciej części tych wspomnianych artykułów polemizujących z tą mową e, wprowadzającą pana Fiałkowskiego. Tak więc dziękuję za uwagę. Grzegorz Żebrowski, Apologetyka Info.